Witam wszystkich widzów telewizji Się Kręci. Ja nazywam się Krzysiek Magierski, a dziś jesteśmy w Płocku na Starym Rynku. Jest pierwszego maja, więc to ogólnie dobrze znane święto pracy, ale u nas obchodzimy je także jako święto kaszanki. I właśnie postaramy się tą kaszankę dzisiaj zdobyć. Człowiekiem, który jest zainteresowany tą kaszanką, jest nasz zaprzyjaźniony reporter z Katolickiego Radia Płock, Michał Okrągły. Siedzi w studiu bardzo głodny, a my specjalnie dla niego tą kaszankę, tudzież kiełbaskę, tudzież karkówkę postaramy się zdobyć tutaj, dzisiaj i jak najszybciej. Zauważyliśmy was bardzo daleka, bo macie bardzo charakterystyczne stroje i wydaje mi się, że chyba jesteście nie do końca z tych okolic, bo macie jakieś napisy na dresach. Możesz się odwrócić?
Klub Bellator
Bellator Ryjewo. Co to jest Bellator Ryjewo?
No, akurat jesteśmy na ćwiczeniach Mistrzostw Polski w piłce ręcznej i z daleka dość przyjechaliśmy.
A gdzie jest Ryjewo?
Pomiędzy Kwidzynem a Sztubem. W okolicy Gdańska.
Kiedy dowiemy się, gdzie jest Kwidzyn i Sztub, będziemy w stanie zlokalizować Ryjewo, tak? Powiedzcie nam może jeszcze taką rzecz, szukamy kaszanki, nie możemy jej znaleźć. Czy wiecie może, gdzie jest stoisko?
Tam, na samym
Dziewczyny nas naprowadziły w tamtym kierunku, tam podążamy. Dziękuję. Czy dużo jest objawów przejedzenia dzisiaj na Starym Rynku w Płocku?
W tej chwili jeszcze się nie zgłosił do nas nikt.
Czyli nie było żadnych interwencji?
Jesteśmy od godziny piętnastej trzydzieści.
Czyli od godziny piętnastej trzydzieści jeszcze nikt tutaj się nie przejadł. To jest dziwne, ponieważ w końcu jest Dzień Kaszanki i trzeba troszeczkę spożyć. Wydaje nam się, że jesteśmy na dobrym tropie, bo tutaj widzimy namiot, w którym e, osoby różne spożywają kaszankę. Może udamy się e, w tym kierunku. Jak smakuje?
Bardzo dobra.
A możemy się dowiedzieć, w jakiej cenie jest dzisiaj sześć złotych, a kaszanka?
sześć złotych. Ale ile kosztuje babciu pyta? pięć złotych.
pięć złotych. Dzisiaj wszystko po pięć złotych. Rozumiem, że ketchup i musztarda gratis i pieczywo gratis.
Gratis. Tak.
A widzę, że w oscypki również są Państwo wyposażeni.
Tak, kupiliśmy.
Czyli dzisiaj można kupić nie tylko e, kiełbasę, również i nabiał, i chlebek gratis do tego wszystkiego. Życzymy smacznego.
Boże, ile mam czekać? Gdzie ta kaszanka? Kaszanka.
To jest billboard naszego dzisiejszego dnia. pierwszego maja to nie tylko święto pracy, to także święto kaszanki. Nie wiem, czy tylko w Płocku, czy w całej Polsce, ale dzień jest wyjątkowo sympatyczny. Przejdźmy jeszcze do tego billboardu tutaj. Proszę zobaczyć, kampania Zebra w Paski też nosi odblaski. To jest najnowsza kampania polskiej policji. E, ma ona zapewnić, żeby ludzie, którzy idą nieoświetleni na drodze, niewidoczni, e, nosili odblaski, żeby stali się bardziej widoczni. Dlaczego Zebra w Paski też nosi odblaski? Nie mam bladego pojęcia, jaki jest sens w tym haśle. Zebra ma paski, nosimy odblaski. To jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, żebyśmy byli widoczni.
Cześć dziewczyny, znajdziecie do nas chwilę?
Nie.
Telewizja się kręci.
Ale nie, nie.
Dziewczyny mówią nie, ale widzę w ich oczach, że jednak tak. Słuchajcie, mam do was takie pytanie. Dzisiaj jest pierwszego maja, święto pracy i przy okazji e, Dzień Kaszanki. Czy uważacie, że kaszanka jest czymś na tyle ważnym, żeby zasługiwała na swój dzień?
Nie.
Nie.
Nie? Czyli uważacie, że to święto jest raczej niepotrzebne?
Tak.
Nie, bo ja nie lubię kaszanki.
No, szczególnie niedobra?
Weź, niedobre jest. Niedobre.
Kiełbasa? Karkówka? Zero grilla?
No karkówka dobra, ale kaszanka nie.
No dobra.
To po co idziecie w tamtym kierunku na Dzień Kaszanki?
A co jest dzisiaj dzień kaszanki?
No, na Starym Rynku dużo się dzieje.
Jest kaszanka?
O, to idziemy.
Jest. To nie wiem, czy powinnyście się kierować w tamtym kierunku, skoro nie lubicie kaszanki.
A może tutaj jest dobra, jest
Ale to jakaś kiełbasa będzie normalna, nie?
No dobra, może kiełbasa, może karkówka, czyli generalnie uważacie, że dzień kaszanki jest trochę zbędny, tak?
Tak.
Dziewczyny uważają, że kaszanka jest w życiu niepotrzebna, a z kim mamy przyjemność?
No ja jestem płocczaninem, e, e, korzenie mam tutaj, prawda? E, cieszę się, że mieszkam w tak wspaniałym grodzie położonym nad Wisłą. E, cieszę się również, że dzień pierwszego maja to nie jest już spęd, pochody, prawda, i jakieś sztuczne manifestacje, prawda? Natomiast e, no, jestem człowiekiem, e, jeżeli widzę relaks, wypoczynek w takim wesołym tonie, jest okej.
Jesteśmy przy Płockim Odwachu, przy grobie nieznanego żołnierza. E, Dzisiaj manifestacja pierwszomajowa wyruszyła o godzinie dziesiątej ze Starego Rynku w Płocku. Doszła tutaj złożyć kwiaty, no i właśnie jesteśmy przy tych właśnie kwiatach. Ja poproszę operatora o zbliżenie na niezwykle bogatą wiązankę i na jednego solowego kwiatka. Nie wiem, mam nadzieję, że ilość kwiatów nie odzwierciedla ilości osób uczestniczących w tej manifestacji, chociaż może z drugiej strony byłoby lepiej, gdyby ich nie było zbyt wielu. Przepraszam, przepraszam, czy tutaj można dostać kaszankę, czy to jest nie ten lokal? Nie ten lokal, niestety. A wiecie może, w którym kierunku należy się udać, żeby dostać kaszankę dzisiaj?
Po prostu.
Tamta strona, dobrze, znowu zmieniamy kierunek, już chyba piąty raz w dniu dzisiejszym, ale w końcu się doczekamy kaszanki.
Kaszanka! Kaszanka!
Teraz pan góral z fujarką zapowiedział, że zagra specjalnie dla was i dla nas tango z różą w zębach. Proszę bardzo.
Wychodzi na to, że pan góral gra nosem.
No bierzemy szejka i lody z polewą.
No dobra, ale z tego co wiem, to dzisiaj jest dzień kaszanki. A czemu nie kaszankę na Starym Rynku? Też jej nie możemy znaleźć, wiemy, że jest ukryta. Ale czemu tutaj, w okienku? A nie zgodnie z nową świecką tradycją?
Znaczy przyjechaliśmy z Działdowa i nie wiedzieliśmy o takim dniu.
Proszę bardzo, Dzień Kaszanki w Płocku jest nierozreklamowany.
Kaszanka! Kaszanka!
Dzień dobry.
Bo my już jesteśmy prawie, prawie po kaszance i widzę, że u pani można dostać coś z drugiej strony skali kompletnie.
Dokładnie.
Co można u pani dostać i co pani poleca wyjątkowo?
Krówki, dwadzieścia smaków ręcznie robionej krówki. Z kawałkami owoców w środku.
Jak to ręcznie robionej? Czy ona jest ugniatana własnoręcznie palcami?
Dokładnie. Siedzą panie, zakręcają, zawijają, jak sobie ber...
Chciałem zapytać, czy, prze, czy przez panią własnoręcznie, ale już, już zostałem uprzedzonym.
Nie, nie, niestety nie jest.
Który smak jest według pani najsmaczniejszy?
Adwokat, mleczna tradycyjna, kokos, orzech laskowy, bakalie.
Chcielibyśmy spróbować jednej krówki.
Śmiało.
Która najlepsza? Adwokat. Zważy mi pani?
Praca od filmu.
Spróbujmy w takim razie krówki.
Dziękujemy bardzo. Spróbuję, spróbujemy krówki.
Spróbujmy krówki, oceń, oceń krówkę.
Podejrzewam, że kiedy spożyję tą krówkę, nie będę mógł się już odezwać, ale zobaczymy.
Chwila ciszy i spokoju.
Kolejna. Pani miała rację, krówka o smaku awokado wyjątkowa. Wróciliśmy na stary rynek, a wróciliśmy w celu oczywistym, żeby znaleźć kaszankę. Zebraliśmy całą masę informacji. Kierujemy się już na zapach, na wzrok, ale dostaliśmy stuprocentowy cynk, że kaszanka znajduje się w stronę wschodnią. Nawet pani nie wie, jak ja się cieszę, że panią widzę. Bo wydaje mi się, że to pani dysponuje największą ilością kaszanki tutaj e, na tym starym rynku płockim.
O tak.
Nie wiem, czy największą, ale dosyć sporą.
Proszę bardzo, bo mamy problem następujący. Mamy bardzo głodnego kolegę, dla którego musimy taką właśnie kaszankę zakupić. Szukaliśmy jej cały dzień, ale niestety nie mogliśmy jej znaleźć, ale całe szczęście pani wydaje mi się, że nam pomoże. W takim razie poprosimy jedną najcieplejszą i najbardziej apetyczną kaszankę.
I wysmażoną, tak jak prosił.
Wysmażoną.
Ta?
Ta wydaje się być...
Czy ta?
O, ta jest lepsza, ta jest bardziej
O,
Może ta spod
wysmażona.
ta, ta spod spodu, tak, tak, tak.
spodu?
Może być.
Hurra, w końcu się udało. Biegniemy prosto do Michała, bo zdycha nam z głodu. Zbliżamy się do miejsca, które jest naszym celem ostatecznym, czyli studio. I bardzo głodny Michał, mam nadzieję, że jeszcze żyje i zdążymy go uratować, zanim umrze nam z głodu. Dwie kaszaneczki, cała masa chleba i do tego jeszcze dokupiliśmy mu gratis Nestea. Proszę Państwa, niestety, kaszanka zakupiona, wszystko jest, ale Michałowi życia to już nie zwróci. Mamy pięć minut spóźnienia. Niestety, chociaż kaszanki są dwie i są wyjątkowo wysmażone, to nie da rady zwrócić życia człowiekowi, który już Doznał zgonu z powodu zagłodzenia. Niestety pomimo wszelkich starań nie udało nam się dostarczyć dzisiaj kaszanki na czas Michałowi Okrągłemu, ale jak widać wszyscy na Dniu Kaszanki bawią się wyjątkowo dobrze. I pomimo, że nie udało nam się w tym roku, za rok spróbujemy z kimś nowym. Po raz kolejny, bo za rok będziemy tutaj znowu. Specjalnie dla telewizji się kręci z płockiego Starego Rynku, z Dnia Kaszanki.